Cześć! Dzisiaj zawitała do mojego studia Pani Aleksandra. Jest już po sesji kobiecej. I powiedz mi, Aleksandro, czy obawiałaś się czegoś przed sesją zdjęciową?
No moją taką główną obawą było to, że nie będę umiała pozować, nie będę, będę się czuła jak wariatka trochę przed obiektywem, ale nic takiego się nie wydarzyło.
To się cieszę. A powiedz mi, co czułaś w trakcie sesji? Jak się czułaś podczas, podczas już wykonywania konkretnych póz w, kolej, w kolejnych stylizacjach? Jakie masz przemyślenia?
Myślę, że z każdą kolejną, z kolejnym zdjęciem było coraz to fajniej. Było to już, stawało się już taką zabawą, tak? Już nie czułam, stres odszedł, czułam się bardzo dobrze.
A powiedz mi, jaką się okazałam dla Ciebie osobą? Czy pomagałam Ci, czy, czy nie pomagałam?
Super. Karolina wprowadza taką atmosferę, że generalnie stresu nie ma, także polecam wszystkim. Nawet nie trzeba tego, jak tutaj się śmiałyśmy, powitalnego szampana, bo atmosfera jest tak luźna, że nic nie trzeba.
To się cieszę. A czy uważasz, że inne kobiety też powinny zrobić sobie taką sesję kobiecą dla siebie i pomyśleć też o sobie jako o kobiecie i docenić siebie przede wszystkim?
Zdecydowanie tak. Choćby sam fakt, że w tym pięknym makijażu i fryzurze będę do końca dnia chodziła, to już jest taki plus, a sama sesja, już te zdjęcia w tej wersji, takiej jaką mi pokazywała Karolina, no to już wydobywa naprawdę piękno każdej kobiety, więc wszystkim polecam.
Bardzo dziękuję, Aleksandro, i do zobaczenia na kolejnych sesjach.
Do zobaczenia.